To tak dzisiaj przyszło trochę, e, trochę pomysłów, wniosków. Tak se, no jest godzina trzynasta, no to coś z dwie godziny temu się tak położyłem, poleżałem sobie, no i w pewnym momencie się zaczęło nudzić trochę, ale jeszcze bym poleżał. To jak można to pogodzić z...
A few moments later.
Hmm, ale zwis. Jak można to pogodzić z... właśnie z tym, żeby sobie jeszcze poleżeć i, i wykorzystać nudę. No akurat tak dzisiaj obserwowałem, jak się koty bawią i, i tak stwierdziłem, że kurde, one się na przykład nie zastanawiają, co to jest grawitacja, na czym ona polega. One po prostu żyją zgodnie z tym, że grawitacja jest i jej po prostu używają. Czego się można nauczyć od kotów? No na przykład właśnie tego. <laughs> Są, znaczy, nie wiem, czy są koty, które zastanawiają się nad fizyką, ale, ale w życiu takie, takie kocie podejście bardzo się może przydać. Czyli po prostu coś jest, no to skoro jest, skoro nie mam na to wpływu, żeby tego nie było albo było słabsze, to, to wykorzystuję to na, na swoją korzyść. Jak tego mogę użyć? No i właśnie tak sobie używałem leżenia. Położyłem się w różnych kombinacjach. No i mikroruchy. Jak mogę poruszać ciałem, fragmentami ciała, po, poszczególnymi obszarami? No, jak najwięcej możliwych sposobów. A potem się pojawiła jeszcze e, zabawa w emitera, czyli umieszczam, e, czyli umieszczam wyobrażony emiter światła laserowego pod odpo- w odpowiednią stronę, w odpowiednim miejscu i zaczynam znowu używać mikroruchu, przy czym skupiam się na tym, jaki mógłbym osiągnąć efekt na, na ścianie, na suficie, na podłodze. No, to też może prowadzić do niesamowitych odkryć, na przykład właśnie yy, badanie związków przyczynowo-skutkowych, czyli na przykład jak wyrzucę śmieci, to będą wyrzucone. Bardzo odkrywcze.
Ale tak odchodząc już od żartu, to, to tak zauważyłem właśnie, że takie rysowanie różnych wzorków na ścianach wyobrażonym światłem laserowym umieszczonym na przykład na pośladku, barku, na łopatce jednej, drugiej, pod różnymi kątami i zaczęcie sobie wyobrażać, jaki to ma wpływ na otoczenie, jakie to skutki przynosi, to całkiem fajne było. Takie odświeżające i jak już wstałem z łóżka, to yy, zero zmęczenia, zero znudzenia, ciało rozbudzone, odświeżone, pobawiło się. <laughs> Taka analogia ciała właśnie do małego dziecka, że yy, ciało, które się jak najmniej nudzi, czuje się dobrze, czuje się fajnie. To też można wykorzystać taką zabawę właśnie choćby w, te, w to ruszanie, yy, kłaść się na różne sposoby i, i się po prostu bawić tym ruchem, na przykład szukać komfortowej pozycji albo szukać wielości, mnogości możliwych ruchów z danej pozycji. Yy, taka mikroruchowa gra w szachy z przestrzenią. Dobre zaraz po przebudzeniu. Dać sobie nawet te pięć minut po przebudzeniu właśnie, żeby takie mikroruchy wykonać. To jest fajne, fajne rozbudzanie ciała do tego, żeby, żeby wstało. W ten sposób się dużo lepiej wstaje z łóżka. Raz, że można jeszcze szukać właśnie mnogości sposobów na sam proces wstawania, podnoszenia się z łóżka i stawania na nogi. To też może być cała forma tańca nowoczesnego, artystycznego. Zamiast się po prostu jak robot tarabanić na podłogę i stawać na nogach. Ale samo przygotowanie ciała do, do, do takiego procesu powoduje, że sam proces jest lepszy. Tak jak no to kolejne skojarzenie, motoryzacyjna analogia. Właśnie tak kiedyś kojarzę, był taki test, motodoradca zrobił właśnie, czy, czy lepiej grzać silnik w ruchu, czy go grzać na postoju i niech chodzi, niech chodzi, niech się grzeje. No bo akurat był test w zimie, ale nawet w lecie. W zależności jeszcze co chce się robić, bo ale jak chce się, że tak powiem, zerwać, przypałować, No to jednak silnik powinien być rozgrzany, olej powinien być rozgrzany i w silniku, i nawet jak ostatnio u Patryka Mikiciuka oglądałem, tam też właśnie jeden, jeden było o Nissanie G T R, takim dosyć mocno podciągniętym, chyba to było ponad tysiąc koni mocy i właśnie te Nissany sobie słynęły, czy słyną z tego, że się skrzynie biegów sypią, jak się je przypałuje i się od zera startuje na maksymalnej mocy. A tam jeszcze ma dużo więcej mocy niż, yy, niż fabryka oryginalnie dała. On mówi, że nic się nie dzieje. Jedyne, o co dba, to o to, żeby przed yy, zrobieniem takiego startu rozgrzać olej w skrzyni biegów. Z ciałem, z mięśniami, ze stawami jest dokładnie to samo. No i tak samo właśnie z silnikiem, że jeżeli nie ma tych właściwości smarnych, yy, zwłaszcza właśnie po przebudzeniu, kiedy ciało ze spoczynku zaczyna się ruszać, to hmm, dużo zdrowiej jest właśnie nawet, niech to będą dwie minuty, niech to będą trzy minuty, może to być i dziesięć minut wedle, wedle możliwości. Jesteśmy spóźnieni, to bym powiedział, to tym bardziej dać sobie tę tą minutę, dwie. Oczywiście po pierwsze uspokoić presję, bo yy, spokojnie zdążysz się spóźnić. A może się okazać właśnie, że ta wizja spóźnienia zniknie w momencie, kiedy ciało będzie lepiej zadbane. Nie pójdzie tak zwana korba bokiem. Nie będzie tego nad... Ciało się przygotuje na większe ciśnienie. Doszczelni się, zagrzeje się i... No to też można użyć po prostu stwierdzenia, jak się ktoś spieszy, to się diabeł cieszy. No i faktycznie wtedy yy, ja na przykład jak się zaczynam spieszyć, to cię, no, za, zaczyna się zaburzać ocena odległości, gdzie tu gdzieś się uderzę, tu coś strącę. A jak na spokojnie, to bez problemu. No, także takie, takie przemyślenia z ostatniej godziny. Też można takie właśnie mikroruchy, nawet takie delikatne robić przy myciu naczyń. Tyn, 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 gąbeczką czy czymś tam. Nawet jak ktoś ma zmywarkę, to zawsze gdzieś tam coś zostanie. Nie zawsze się zmieści do zmywarki. Zlewo zmywak, gąbeczka i mikroruchy, neurozabawa. No, ja miałem sporo różnych przemyśleń.
Myślałem, że jest bardziej kołdra rozpieprzona. Um, ale ją jakimś cudem poskładałem, jak wstawałem przedtem i nawet umknęło to mojej uwadze. Jestem z siebie dumny, że samo się to zrobiło. No, a wracając do tematu, właśnie po, tych, po tym mrocznym triduum, ee, wyszło ciekawe właśnie, post, tak jak mówiłem w ostatnim filmie, że to jeszcze trwa ten wstręt do siebie. I na przykład właśnie też to się chyba zaczęło od tego, że sobie tak po prostu leżałem i ee, chyba było we wtorek wieczorem, kładłem się spać i sobie myślę, kocham cię, Michałku. Tak po prostu mówiłem do ciebie, kocham cię, Michałku i yy, i co? Właśnie w ramach tego procesu też jakby stałem się delikatniejszy sam dla siebie, zajmując się sobą. Yy, może nie ma stuprocentowej skuteczności, ale, ale jest wystarczająco duża, żeby była odczuwalna w codziennym życiu. Yy, o, ciekawe. Zacząłem o tym mówić i tu zaczęło swędzieć. No i wyszło. Gdzieś tam spod świadomości taki głos, że najpierw, ja się nie mogę sobie przypomnieć, wiem, że to były dwa wyrazy dotyczące czynności z tym związanej, ale widocznie to nie, nie chodziło o samą nazwę czynności procesu, tylko o, o to, jakim określeniem. Kacperek. Co? Daj łapkę. Daj łapkę. Dobra, wygrzewaj się w słońcu. Hasło szkodnik się pojawiło. Że ja jestem w moim odczuciu szkodnikiem. I mnie trzeba tępić. A żeby być jak najmniejszym szkodnikiem, to nie czekać aż zewnętrzne yy, źródła. Niech mi tak pasuje mi to słowo, to nie będą zewnętrzne źródła, zaczną mnie te, zewnętrzne źródła tępienia. Po co czekać na to, to sam siebie tępiłem. To też może być właśnie taka podstawa autoagresji. Pogląd na siebie jako szkodnika. O, trochę o, skoryguję kadr. I ten szkodnik też mi dał do myślenia właśnie. Już powoli, może dzisiaj sobie jeszcze wezmę kartkę i zacznę wypisywać wszystkie um, synonimy i analogie związane właśnie, co się robi ze szkodnikami.
No w zasadzie proste, coś jak pismo automatyczne. Po prostu zarzucam sobie temat szkodnik i wszystkie myśli, które przyjdą na ten temat. To trzeba spisać. No później sobie każde oglądnąć i zobaczyć, które spowoduje jakiś rezonans, prężenie. Albo właśnie znajdzie jakieś odniesienie do znajdzie jakieś odniesienie do, do tego, jak siebie traktuję, co ze sobą robię. No, także temat wstrętu do siebie, autoagresji jest cały czas na tapecie. No, ten szkodnik teraz jest taki taki znaczący. Właśnie w książce Igora Witkowskiego właśnie był fajny mechanizm pracy, jeśli chodzi o integrację podświadomości, żeby właśnie zacząć to odkopywać, odkopywać, żeby i dochodzić do tych takich najgłębszych warstw. Um, do tych takich najgłębszych warstw same własnej podświadomości, bo jest jakby tam, tam akurat była taka koncepcja, że jest świadomość, podświadomość, nieświadomość. I jeżeli się człowiek przekopie przez te złogi w podświadomości, że to co najtrudniejsze, to co najbardziej niechciane trafia na sam dół podświadomości, tak właśnie taka integracja pionowa, że jak coś jest trudnego, niechcianego, to trafia na sam dół podświadomości, to sobie tam leży, fermentuje i, i blokuje dostęp do nieświadomości. A jak jest tego ogromna ilość, to już w ogóle do, jest zerwany kontakt z nieświadomością, co właśnie może być tak w odniesieniu do ciała, układu nerwowego. Bez uporania się z podświadomymi programami, traumami, znaczy można dotrzeć do układu nerwowego, do nieświadomości. Właśnie drogą okrężną przez ciało, nie wewnętrznie, tylko od zewnątrz do środka i jakby dotrzeć do podświadomości od tej drugiej strony. No, mniej więcej tak to wygląda. No, także z różnych stron, z różnych stron takie ee, no, informacje, wnioski, sugestie od przestrzeni.
Dobra, to na razie tyle. No właśnie jeszcze zaraz przed tym, jak się zbierałem do mycia naczyń, właśnie się pojawiło, że w sumie jest psychoanalogik, ale też od strony właśnie neuro może być yy, neuroanalogik. Trener osobisty. Nie, trener neuropersonalny, o. Tak, trener neuropersonalny. Podoba mi się to określenie. Chyba trzeba będzie to zupdate'ować na Facebooku w wykonywanych pracach. No, ale neuroanalogik gdzieś tam się dzisiaj zrodził. Pasuje mi to słowo, więc, więc pewnie go będę używał. Może właśnie będzie to nazwane jako osobna seria vlogów, nastawiona bardziej na neuroświadomość, pracę z układem nerwowym. Będzie po prostu jako neuroanalogik vlog. Podoba mi się. Hmm. Tyle. Czas wrzucić film na obróbkę, na kanał i się zająć dalszymi sprawami. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam. O, sobie zawsze przypominam o tym, jak już się pożegnam. <laughs> Brawo, misiek. Eee, no, zapraszam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, czy to na Facebooku, czy to na YouTubie. Aż może coś ciekawego z tego wyjść. No, a już ostateczne pożegnanie. Podżeganie. Nie, pożegnanie. Cześć.